Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek z Armies of Exigo. Dzisiaj sobie kontynuujemy kampanię Cesarstwo. Generalnie Mroczna Zdrada. Nagrywałem właśnie wczoraj odcineczek z Mrocznej Zdrady, jednakże popełniłem faila. Po pierwsze, nieco za głośno były dźwięki z gry, zaraz sobie je przyciszymy. A po drugie, znaczy już tam coś się pobawiłem tym, żeby to przyciszyć, mam nadzieję, że już będzie teraz ok. A po drugie, miałem po prostu wyłączony dźwięk, jakby, no, mikrofon wyłącza mi się na przycisku tam tyldzie i właśnie przez przypadek nacisnąłem, jak tam grupowałem armię, no i nie było mnie słychać przez połowę odcinka, dlatego jeszcze raz to przechodzę. A więc tak, misja szósta, Mroczna Zdrada, 4 dni później Vangarath, największy wódz Noranu, oczekuje na przybycie Alryka. I tak, nagrywam ten odcinek bez obróbki, będziecie go oglądać bez obróbki. Jest to nagrywane z Open Broadcaster Studio. Zaraz, zaraz wpuszczę wam filmik, tylko chciałem jeszcze to powiedzieć, ponieważ chciałem w 60 FPS-ach nagrywać, więc teraz jest taka opcja. I co? I te po lewej, to po prawej takie obrazki tutaj są, po prostu ta gra ma taką swoją rozdzielczość dziwnawą, dlatego są te obrazki, żeby nie było czarnych pasków chociaż. W sumie powinienem kamerkę tam przenieść, także pozwólcie mi to zrobić. Także pozwólcie mi zrobić to. W sumie nie pomyślałem, że kamerka może być tu. <laughs> Teraz tak pomyślałem. Jup. O. Wiecie, i kamerka tu może być, no. Okej. Wybaczcie mi za to małe ten. Ale widzicie, tak fajnie w Open Broadcaster Studio to jest do live'u. Dobra, oglądamy filmik, będę gadał.
This stinks of death, High Lord. I would not trust this Vangarath.
I do not. That is why I propose you await my return here. I will take a small force of men to greet this warlord. If I do not return by dawn, then there is treachery.
As you wish, High Lord.
So, the rumors are indeed true. The great and powerful High Lord of the Council of Mages indeed.
Jego nos dużo sugeruje.
You survived Margoth.
Fuj.
Most impressive for a boy.
Nie.
As I said to the Council, Vangarath, the rumors of my demise are premature. I am not so easily destroyed.
<laughs> Your demise <laughs> is a matter yet determined. Take them.
Fra Murtgasket Odeleg.
Be silent! Not another word, wizard, or I make of this hall a lake of their blood.
This is foolishness, Vangarath.
Popłynie twoich ludzi. Tu chyba zabrakło słowa krew.
We are all of Noran. This treachery will Destroy us all.
<laughs>
You are behind the peasant rebellions? Why? What price to betray your people, your nation, to oath break?
My people? I do not betray my people. I serve them as I have ever served them. Bind him, mouth and hands. He must not be allowed to work his magic. Now take them from my sight. With his men you may have sport.
To brzmi dziwnie, z ochroną róbcie co wam się podoba.
The High Lord must remain untouched.
Biedni. Jeszcze ten głosem tak to powiedział.
Traitor! He's taken Ulrich! We must free him! To arms, men!
Spoczko, gramy Dunhelmem. Ech, dobrze, zniszczy zamek zdrajcy, Dunhelm musi przejść. Tutaj mam zameczek, mapę już poznałem dogłębnie, że tak powiem. Już wiem, co nas tutaj czeka.
Huh?
What needs to be done? I live to serve.
Generalnie porobimy sobie jeszcze dwa house'y. Dorobimy sobie koszary. Później pójdziesz tu.
Excellent idea.
Tu dorobimy tych.
There is not enough gold, my lord.
Dobra, niech zbierałem golda.
My sword knows no mercy.
Dunhelmem i wojskiem sobie pozwiedzamy tutaj ten teren, ponieważ tu nas będą atakować wilki.
Onward, Darkmane. I will face any foe. Onward, Darkmane.
Wiem, bo grałem. <laughs> Sorry za spoiler, już nie będę spoilerował, ale przydałoby się właśnie to wyczyścić od tych wilków, bo później będą naszych chłopów atakować.
Onward, Darkmane.
Dlatego właśnie sobie pozwolę na wyczyszczenie tego całego terenu tutaj. Najpierw. Jak już mówię, nagrywałem to już drugi, trzeci raz. Za pierwszym razem nagrywałem, no tak tylko chwilę.
Honor above all.
Building complete, my lord.
A za drugim razem przeszedłem cały scenariusz, dlatego tam miałem już kampanię dalej odblokowaną.
Onward, Darkmane. Forward with honor.
Okej, co my tu mamy?
Ready for work, my lord.
Róbcie to.
There is not enough gold, my lord.
Zrób jednego knechta. Was sobie dam pod kontrol 1.
I am eager for battle. I will find the enemy.
I generalnie co? Dźwięk nie jest odszumiany, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
I will face any foe.
I w następnym już odcinku powinno być ok.
To battle!
Aha. Może troszeczkę dźwięki przyciszę. Ziup. Chociaż nie aż tak. No dobra, zostawię tak jak było.
None shall oppose me. Ask and it will be done.
Dobra, mam ich pod jedynką. Ok. Tu też sobie tu damy.
Building complete, my lord.
Building complete, my lord.
My sword is ready.
Tu biegnijcie. I co, wyczyścimy sobie to.
Death will claim your soul.
To będziemy mieć z głowy te wilki, nie będą nas tutaj atakować. A zaraz będzie też atak.
Honor above all.
Tutaj będą nas atakować nasz wróg. Że będziemy musieli tam szybko przybyć.
None shall oppose me.
Wyczyśćmy najpierw wilki.
Swiftly, Darkmane!
Tutaj mamy wyjście do podziemi.
Death will claim your soul.
Generalnie nie będę tego zwiedzał, bo zauważyłem, że to nie jest za bardzo potrzebne.
I will face any foe.
To znaczy nie jest potrzebne.
We must hold the line.
Tam są jakieś skarby, jak to w podziemiach bywa.
Upgrade complete, my lord.
Więc jakoś myślę, że nie będziemy...
My sword knows no mercy.
Myślę, że nie będziemy się tutaj tym przejmować. Dobra, zabity.
None shall oppose me.
Idziemy tu. Generalnie w tym scenariuszu, czy tam w tej kampanii dostaniemy nową jednostkę.
I am here, my lord.
Zobaczycie zresztą później. Wszystko ładnie.
Sir Dernhelm, I bring from Lord Trayan an offering of reinforcements. They are yours to command.
Building complete, my lord.
Point the way. Are we lost? My sword serves you!
Honor is on
Where is evil hiding?
No i wy będziecie grupą drugą.
our side.
Oni będą zawsze, że tak powiem, w
Sir!
Where is evil hiding?
tyle, a oni będą w jedynce.
I am eager for battle. My sword knows no mercy.
Dwójka, jedynka, dwójka,
Honor is on our side.
I am eager
jedynka.
To work, my lord.
for battle.
What is your charge? Swiftly and silently.
Dobrze. Nie robimy tych. Musimy sobie dorobić.
We need more wood, my lord.
Drewno potrzebujecie.
Huh?
To idź do drewna też, typie. Kuźnia.
Ready for work, my lord.
Tu dorobimy świątynię.
We need more wood, my lord.
A później pójdziesz do drewna.
Good idea.
Najpierw wybuduj nam te wszystkie rzeczy. Świątynia tutaj, bo będziemy tutaj leczyć nasze jednostki.
Ask and it will be done.
A na razie musimy ogarnąć wszystko tutaj, że tak powiem, co się dzieje wokół. Klejnoty nam już nosi. Drewno by się przydało, nie? Jak mówię.
What needs to be done?
Zróbmy tak. Złota mamy jak na razie, no w miarę. Kuźnia się przyda. Może zmieńmy tutaj. Generalnie, tutaj jest, zaraz wam pokażę, Dunhelmem podjadę.
My sword is ready. Swiftly, Darkmane!
Tutaj jest most i zaraz później zobaczycie, co z nim zrobimy.
I will find the enemy. Swiftly, Darkmane!
Generalnie postaram się w jednym odcinku nagrać tę kampanię, a jednakże nie wiem, jak to będzie, bo pomyślałem, może na jeden odcinek, na jedną kampanię, misję, a troszeczkę za dużo, może nie kampanię, misję, sorry, pomyliłem się, a to troszeczkę za dużo, dlatego będziemy, myślę, trochę spokojniej, że tak powiem,
Huh? Building complete, my lord. Ready for work, my lord.
będziemy troszeczkę spokojniej,
We're under attack.
Ask and it will be done.
Honor is on our side.
będziemy troszeczkę w kilku odcinkach może jedną misję, bo tam może postaram się w jednym odcinku, w tym właśnie, ale żeby nie było też za dużo, to po prostu
Where is evil hiding?
My sword knows no mercy.
to, nie wiem, dobra, nieważne. <laughs> Dobra, tu was sobie dam pod kontrol czwórkę, jak to zawsze robiłem. Kontrol czwórkę. Zrobimy tutaj mieczora jeszcze, jakieś upgrade'y. Zrobimy sobie zaraz kapłana.
What needs to be done?
A ty nam wybudujesz wieżyczkę w tym miejscu.
Will the work never end?
Excellent idea.
Rób to, stary. O. Zrobisz nam tu wieżyczkę.
Ask and it will be done.
W tym miejscu, ponieważ jak na razie z dwóch stron będą nas tu nachodzić.
Building complete, my lord.
Dobra, pięknie. Kapłana sobie zrobimy.
My sword is ready.
Podejdźcie tu. Wy się musicie tu podleczyć.
Onward, Darkmane.
I live to serve.
Pięknie. Później wybudujesz nam drugą wieżyczkę. I może trzecią. Bo co nam szkodzi? No. Chociaż nie, zrobisz tu i zrobisz tu na przykład wieżyczkę potem.
Will the work never end?
A później pójdziesz do kopalnia.
Excellent idea. Research complete, my lord.
No dobrze, jakieś tutaj się nam zrobi upgrade'y. Zróbmy was, bo wy się jeszcze przydacie fajnie. Będzie spoczko. Was też chcę zrobić, w sensie to nie będziemy musieli budować tyle domów. Całkiem okej. Umocnienia też są okej. Ja spokojnie myślę, że sobie weźmiemy ten cały scenariusz. Misję, sorry. Wieża zwiadowców. <laughs> W ogóle jak tam u was z wolnym wygląda, bo ja jestem w pierwszej technikum, tak? Nie wiem do końca, czy my będziemy mieć rekolekcję. Nie wiem, jak wy się macie. To możecie mi napisać, jeśli chodzicie do jakiejś właśnie podobnej klasy i nie, czy macie rekolekcję, czy nie, bo jestem ciekaw. No w gimnazjum generalnie, jak ja chodziłem do gimnazjum, to cały czas miałem w podstawówce to samo, nie? W technikum teraz właśnie słyszałem, w technikum i liceum, że ktoś ma chyba jednak jedna osoba tam na live'ie jej.
I am here, my lord.
Czemu nie budujesz tego, stary?
Research complete, my lord.
A to było dziwne, nie? Ściął się trochę. W kolejce proces trwa. Aha, tutaj się to zrobiło. Umocnienia. Umocnienia będą ok dla wieżyczki.
Building complete, my lord.
Oh shit.
My sword knows no mercy.
No zrób nam kapłana.
My sword is ready.
O, jak fajnie wracają. Dobrze, bo się healują przynajmniej, nie? To jest całkiem, całkiem, całkiem okej.
Research complete, my lord.
Niech się to buduje.
We need more wood, my lord.
We need more wood, my lord. No to weź tu kogoś poślij. Ze dwóch typa. Zrobimy was. Tutaj jest wieśniaków, what? Elfickich łowców i walkirii, czyli z czego mamy tylko elfickich dwóch, więc to się nie opłaca.
Upgrade complete, my lord.
No to samo. A czemu nie przez chłopów na przykład to nie ulepsza? Dobra, ty już skończyłeś.
I live to serve.
To zbuduj nam...
I bring the light of Aya.
Zbuduj nam tutaj.
We need more wood, my lord.
Zbuduj nam tutaj, a później idziesz do Wooda, skoro tak narzekasz na niego.
Let's do it.
<laughs> No, to tylko do chłopów, znaczy do chłopów zwiększa, skoro a to już nie, widzicie, taka sprawiedliwość.
Ready for work, my lord.
<laughs> Zaraz powinniśmy dostać właśnie tu kolejną jednostkę. O, fajnie, mamy tutaj, doróbmy tych elfickich, tych po dwóch. Po dwóch, po dwóch, doróbmy jeszcze. Później po knechcie jeszcze myślę.
Upgrade complete, my lord.
Dobra, fajnie, strażnica się już zrobiła.
Huh?
Do kopalni jeszcze dajemy kogoś? Myślę, że skopią w miarę szybko.
Building complete, my lord.
No i dobra. Coś mamy. Możemy jeszcze na przykład ulepszyć to i ulepszyć to. To myślę, że będzie ok. Na razie poulepszajmy. Nie będziemy raszować za bardzo.
You have my bow. I heed the Alliance's call. What is your charge?
Oczko. Tej kuźni. Ciekawe, czy jeszcze są wyższe stadia, że tak powiem. Troszkę się ociągam, ale wolę spokojnie i wszystko poulepszać i żeby zrobić pewną taką tutaj grupę uderzeniową, że tak powiem. No.
Research complete, my lord.
Czyli to już jest ta norma ostatnie. Zróbmy was i was. Zróbmy to jeszcze też.
Upgrade complete, my lord.
Niech to będzie. Może się okazać trafne. No jeszcze te ulepszenia, myślę.
Have my bow. I heed the Alliance's call.
Mam twój łuk. Trzeba będzie zaraz dom wybudować jeden.
I live to serve.
Także wybudujmy jeden dom. Już na zapas kolejny. I idziesz do drewna potem.
Good idea.
Okej.
Greetings, men of Norin. The gnomes have come to field with this catapult to help you. We offer our aid as best you see fit.
This is truly a boon, Master Gnome. We accept most graciously.
Mistrzu gnomie.
My sword serves.
Yeah, that way.
I patrzcie się.
Firing at your command. Aim.
O, akurat atakuje nas. Ale generalnie katapulta jest bardzo fajna. Tylko wam zaraz przybliżę delay'em. O. Delayed. Dobra, oni sobie dadzą radę.
Move, you hairy beast.
Complete, my lord.
Moving to position.
Widzicie? Fajna, na wabołach.
Absolutely.
I w ogóle mam taki plan, żeby rozwalić ten most.
Firing at your command.
Generalnie on nam niczym nie utrudnia rozwalenie go, a raczej pomaga, bo nie może nas z tej strony atakować wróg. Przynajmniej może nas atakować tylko z jednej, nie? Czemu ty...
Just say the word.
Czemu ty... Atakuj to.
Aim. Fire!
Pięknie. Zniszczymy sobie go, ponieważ on nam tylko przeszkadza. Myślę, że to jest całkiem dobra decyzja.
I am eager for
Where do you
Building complete,
battle.
Want us?
Tak to sobie zrobimy jeszcze. Czekajcie, bo tutaj gdzieś coś...
Research complete, my lord.
Warsztat gnomów. Później będziesz do drewna szedł.
Let's do it.
Generalnie nie chciałem właśnie z tej strony budować wież, bardziej z tej, bo z tej strony nas będą atakować. Także to już jest mój plan. Widzicie, jak sobie uprzednio pogracie, przynajmniej wyszło nam plus, mi to na plus, że pograłem sobie wcześniej i po prostu jakoś, wiecie, już się przygotowałem do tego w pewnym stopniu.
Research complete, my lord.
Pomimo tego, że utraciłem czas, to przynajmniej, wiecie, wiem, jak już fajnie rozpocząć ten scenariusz. Dobrze, porobimy sobie też tych gnomów, tutaj katapulty ich. One są przydatne przynajmniej na szturm tutaj właśnie jego miasta. A myślę, że spokojnie możemy sobie tutaj, tak, że tak powiem, frywolnie budować spokojnie, nie wszystko, nie tak, wiecie, chaotycznie.
Building complete, my lord.
Myślę, że już powoli
Ask and it will be done.
poczekamy, aż to zniszczy. Myślę, że powoli będziemy mogli już opuszczać tutaj te tereny. Dobrze. Porobisz nam dwa gnomy. Tu już fajnie, bo będziemy mogli chyba dwie jednostki naraz, tak, szkolić, więc to jest całkiem ok. A właśnie to się nam na pewno przyda. Widzę, że klejnoty nam tutaj, liczba klejnotów.
Upgrade
My sword has
No i most jest rozwalony.
complete, my lord.
Całkiem spoczko.
Ask and it will be done.
Jedyneczko, idziesz tu.
Swiftly, Dogmain.
I z tej strony będą nas teraz atakować. Więc tutaj będziemy się musieli przygotować. Dlatego
Huh?
wybudujesz nam tutaj wieżę. Później pójdziesz tu.
Will the work never end?
Dobra, jedynka jest tutaj.
I am eager for battle.
Ready for siege.
Honor is on our side.
Dwójkę zrobimy tutaj. I co, my tutaj mamy jakieś
Research complete, my lord.
Just say the word.
waboły będą szły z nimi.
Yeah, that way. Move, you hairy beast.
A resztę z... Aha, i kapłan pójdzie do jedynki, bo generalnie on będzie ich leczył, to im się przyda.
I carry the light.
A tych jak na razie może zostawmy, tak?
Where do you want us?
Dobrze. Zaznaczmy was jako dwójkę, a was jako jedynkę.
Who needs healing? Make haste, old bones.
Ready to fire.
Myślę, że całkiem spoko to będzie.
Building complete, my lord.
Tylko gdyby te bawoły były szybsze. Nie ma żadnych ulepszeń, nie? Szkoda. Dobrze, podróbmy jeszcze tych knechtów tutaj.
Research complete, my lord.
Dobrze.
Prepare for the siege.
Mamy miejsce.
Where do you want us?
Katapulta się może tu jeszcze przydać.
Yeah, that way.
Weźmy ją.
Where is evil hiding?
Bierzemy was?
Yes, sir.
Może was do przodu, bo was mamy mało.
Lead the way.
Tych knechtów. No. O, jak nieźle, nie? To już jest coś, nie? Może jednego jeszcze kapłana bym dorobił.
Building complete, my
No i to już jest jakaś wojsko, nie? Tutaj mamy jakąś grupę uderzeniową.
My sword is ready. I will face any foe.
Stańcie tu. O, jeszcze was dołączę do tej grupy.
My sword knows no mercy.
Just say the word.
Was tutaj podsumujmy.
Move, you hairy beast.
Sir, lead the way.
Dobrze. Potrzebujemy teraz jeszcze tego kapłana jednego.
I await your command. My sword serves you. On my way.
Dobra, myślę, że oni sobie poradzą.
My sword serves you.
Research complete, my lord.
Bo generalnie mamy tutaj ich dużo strasznie. No, kapłanie. Jeszcze jednego.
We need more gems, my lord.
A, więcej dżemów.
Building complete, my lord.
No, dokop tych dżemów.
I bring the light of Aya.
No, bo chcę im dorobić, żeby tutaj jeszcze obrońcom zamku naszego, znaczy zamku, naszej bazy, żeby jeszcze był jakiś leczący, pomimo tego, że tu jest jakiś...
I carry the light.
I await your command.
Tutaj was zostawię. A
I am here, my lord. What needs to be done? I live to serve. Huh? Let's do it.
drewna już mamy, wejść do klejnotów. No i okej.
I am eager for battle.
Was zaznaczmy jako jedynka. Was zaznaczmy jako dwójka.
Ready to fire.
No i już mamy.
My sword is ready.
Where do you want us?
I am eager for battle.
Just say the word.
My sword is ready.
Ready to fire.
Building complete, my lord.
I am eager for battle. To battle!
Okej.
Where do you want us?
Poczekamy na katapulty.
My sword is ready.
Katapulty jest minus, że one są wolne, tak?
I will find the enemy.
Just say the word. Move to position.
Może oni niech idą za tym po prostu.
Eager for battle.
Niech idą za nim.
Forward with honor!
Myślę, że się to opłaci.
Swiftly, Darkmane!
Że po prostu będą za nim chodzić, nie? No, katapulty wolno chodzą. Możecie rzucić błogosławieństwo.
Your will is good.
Pięknie.
I will do as you ask, as you wish.
Tutaj wiem, że coś się stanie, dlatego... No, łotrzyki jakieś. Generalnie banał.
Men of Norin, you have the thanks of the Lady Sumira Thuvan.
Nowa jednostka. Kolejna w sumie już nowa.
Lady, we are bound by honor, but I would ask a boon of you in return.
You need not ask. We know of your plight, of Angaret's treachery. You have the oath of the Thuvan clan. We stand with you. What would you ask?
Our forces are under attack.
Ask and it will be done. Honor above all! Death for Ravenlord soul.
No, weźcie, atakujcie.
Swiftly, Darkmane!
Normalnie. Czy katapulty też ranią naszych? Właśnie nie jestem pewien pod tym względem, czy ranią. No, trochę ranią. To właśnie minus katapult.
Forward with honor!
I am here.
Driady. Driady będą jeździć za Dunhelmem, który nam nie może zginąć
I will see to it.
My sword is ready.
generalnie. Czy mamy leczącego? Tak, mamy. Niech nas podleczy tutaj. Dziadyga.
Onward, Darkmane.
Okej, czyli z tej strony tylko możemy podejść, tak? Tu nic nie ma. Okej. Tutaj jest obóz uchodźców, że tak powiem. A generalnie obóz
What would you ask?
uchodźców nie jest jakiś super, dlatego nie będę na niego jakoś zwracał uwagi.
Ask and it will be done.
To mamy w razie jakiś ataku. Doróbmy tych knechtów, doróbmy łuczników. Później jeszcze porobimy po kapłanie.
My sword knows no mercy.
Dobrze. Mamy to już jakoś zrobione. To możemy iść.
Forward with honor! I will find the enemy.
Chyba możemy iść. Tylko teraz. Tą stroną.
Onward, Darkmane.
Może górą? Okej, tu mamy bazę. Mam pomysł.
We must build more farms, my lord.
Honor above all.
Mam już pomysł.
Where do you want us? Absolutely.
Podejdźcie tu.
Upgrade complete, my lord.
Wy sobie ich... O, nasze tutaj driady widzę automatycznie rzucają czary, to jest bardzo fajne.
Yeah, that way.
Wy powinniście mieć fajny zasięg.
Moving to position. Absolutely.
Czemu wy nie możecie tutaj? Wiem generalnie, że możecie się przebić jakoś, nie?
Yeah, that way. Aim. Fire! Firing at your command.
My sword is ready.
Ale poczekamy, aż oni wystrzelają ich i zaatakujemy z tej strony. Myślę, że to jest fajny ruch. O, come on, mistrz strategii, kurde.
We must build more farms, my lord.
Wiem, że musimy więcej farm, ale jak na razie to... Dobra, stary.
I live to serve.
Nowe budynki. Jakieś driady mnie nigdy nie...
Good idea.
Może jeszcze tak.
Will the work never end?
Zrób tak. Zrobisz nam tu, tu, a potem tu.
Good idea.
Aha.
I am eager for battle.
Dobra. Jedyneczko.
Just say the word.
My sword is ready. Forward with honor!
Rzucamy się na nich, no bez problemu myślę.
I will face any foe.
Aha, to jest kopalnia.
Onward, Darkmane. Death will claim your soul.
Ready to fire. Fire.
We must build more farms, my lord.
O, pięknie. Tutaj widzę pięknie generalnie.
Building complete, my lord.
Just say the word.
Dobra, pięknie rozwalone.
Absolutely.
Ask and it will be done.
Ready to fire.
Who needs healing? Make haste, old bones.
Leczysz moje kości, tak? Stary.
We are under attack.
Dobra, jesteśmy tam atakowani, ale myślę, że oni sobie poradzą bez problemu. Co to za odrzut, kurde? Co to było? 24 minuty. Myślę, że spokojnie jeszcze zdążymy w tym odcineczku sobie to wszystko ogarnąć.
Your will is good. Make haste, old bones.
Our forces are under attack.
Nie, zginęła nam. O, spoko. Dałoby się ich w ogóle tu podesłać, nie?
I will do as you
Dobra, wy się tu wycofacie.
I will do as you ask. I am Aiur's servant.
Wyślemy tu.
Make haste, old bones.
Wyślemy tu naszą armię. <laughs> Też zaznaczymy, wyślemy tam naszą armię.
Building complete, my lord.
Piękną.
Ready.
Fenomenalną.
My sword knows no mercy.
Pokaż mi go.
What is your pleasure? I will hunt them down.
Zabijcie go. Sam siebie leczy.
I will find a way.
Dobra, myślę, że to możemy zestrzelić.
I am here.
Możemy tu poniszczyć według mnie śmiało.
Surely.
Armia już idzie, więc jeszcze możemy sobie pokryjemy tak poniszczyć.
I will see to it. Surely. Certainly.
Trochę boję się tych katapult używać przy...
Surely.
Jak tu mamy nasze wojska.
I will see to it.
Our forces are under attack.
Certainly. Surely.
Weźcie, poniszczcie to.
We are under attack.
I am eager for battle.
Dobra, weźcie się, ruszcie na nich.
Who needs digging?
Yes, sir. Stand aside, dog.
Ale pięknie.
We will pass.
It matters little, fools. The wizard has been taken from here.
Iwon młot,
He has been removed to Skara Tor, where none can save him. Much like none can save you.
Nie czytam tego, bo się trochę skupiam, dlatego będę w tyle, że tak powiem, z czymś z gadką od nich.
Move, you hairy beast. Moving to position. Firing at your command.
Giń, jebie.
That way.
<laughs> Trochę marnuję te pociski, ale ja się lubię bawić katapultami, jak szczególnie, że tak rozpierdzielają wszystko, nie? W katapultach jest najlepsze.
Sword.
Jebie, karabinku.
I will find the enemy.
Dobra, wiecie co, róbmy co mamy i...
Task will be done. Onward, Darkmane. Death will claim your soul.
Jebie, jebie,
I carry the light.
jebie. Co się stało? Dobra, giń śmieciu.
Honor above all. Honor above all.
Dobra.
Death will claim your soul.
O, tu jeszcze mamy dużo wojska, widzę.
I am Aiur's servant.
Weźcie się, rzućcie tu już na nich.
Our forces are under attack.
As you wish.
Ready.
Dobra, myślę, że to już jest easy.
Where do you want us?
Tak naprawdę.
Fire!
I am eager for battle. My sword
Ile nam zostało? Z jedynki Dunhelm tylko.
Say the word.
I ten, czyli ta z dwójki zostało nam tyle, z
Ready to fire.
My sword knows no mercy.
czwórki. Weźcie, róbcie ich. Nie wiem po co, ale...
Widzicie, bez zwiedzania podziemia, tutaj była jakaś wioska, tu też przez ten most jakbyśmy przeszli, też była wioska, ale okazało się, że opłaca się raszować.
Our forces are under attack.
Znajomość mapy naprawdę się przydała, 30 prawie minut na jedną misję, spoczko, myślę. Nie zwiedzając całej mapy. Da się?
The Dark Knight spoke truth, Captain.
Da.
Ulrich is well beyond our reach. The land Vangaroth has taken him to is a black bog, a treacherous marsh dotted with garrisons. It is well fortified.
There must be a way to reach him, sir. We have to.
I swore an oath, and on that oath I will save him. The marshes are treacherous, but we must find a path. These maps will be of help. There are secret ways through the bog. We will take a small force and pay our respects to the Lord of Angaroth.
Wyrazy uszanowania. Jak myślicie, ile jeszcze ta kampania potrwa? Ale zwycięstwo! Zakończmy sobie. Taki wynik. Okej, także ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku z Wrzosowiska Umarłych. Dokładnie tak. Aha, poziom trudności łatwy. Ale jak dałem na średni, to generalnie był kłopot, bo oni mieli troszeczkę więcej tych jednostek, więc tam był kłopot i ja lubię przyjemność czerpać z gier, więc ja nie lubię, jak jest jakieś utrudnienia czy coś. Wiem, że można sobie stawiać wysoko i tak dalej, ale w tej grze to tak średnio, bo to dużo zżera czasu, nie? Jak jest tych dużo jednostek do pokonania. Dobra, mniejsza o to. Ja dziękuję sobie za tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, na razie, pa pa.